Cześć ludzie, ja jestem Barbud. Dzisiaj nagrywamy Pokemon Go. Yy, uwaga, Slowpoke czy Shiny? Zwykły, dobra. Yy, Porygon, uwaga, czy Shiny będzie? Błagam nie, bo nie chcę już kolejnego. Bo Community Day. Dzisiaj w odcinku sobie powalczymy na bitwach. O. Tutaj wchodzimy. Dzisiaj jest, o, dzisiaj jest Kanto Cup. To jest mój deck. Lecimy. Jest Disparty. Jak się głos na pewno nagrywa. Nie wiem, czy się nagrywa głos. Teraz wszystko okaże, dobra. Big Vici i Sosa. osiem. Okej. Lecimy. Co on ma? On ma Feirała. On jest na mnie efektywny, więc ja zmienię sobie na Wenka. O, co ja zrobiłem? Przecież Wenek jest taki sam. O nie. Ale to zlamiłem. Mm. Już chyba będzie porażka w pierwszej <laughs> bitwie. No X D po prostu. Oj, oj, oj. Ale to smutne. Piszcie smutne minki w komentarzach. O kurde, dojechałem go, ale H P już nie mam praktycznie. No i padam. Co ja... O dobra, Lapras na pewno na Ponitę. Znaczy na Rapidasha w sumie. Go, go, go. O, on zmienił na co? Na Snorlaxa. O nie, go tak ciężko będzie mi docisnąć. Nie, na, nie zawsze wiem, co jest na co efektywne, także nie hejtujcie mnie w komentarzach. Dobra, lecimy ze Snorkiem. Przynajmniej próbujemy. Zaraz będzie miał Heavy Slama, założę się. O, uwaga, czy to będzie Heavy Slam? Ja nie użyję tarczy. Może to być mój błąd. Uwaga. Body Slam. Nawet dużo nie zadał. Jak na Snorka. <laughs> Jak ja szaleję tym. No, nie będzie akcenta, bo sobie poszalałem. On nie użył tarczy i ma tyle H P co ja praktycznie. Lecimy. Let's go. Ojej, oj. Teraz użyję tarczy. Nie mam tarczy, to był mój trochę błąd nawet. Ale może się uda go jeszcze pokonać. Lecimy. Naciśniemy go zwykłym atakiem, żeby nie marnować super. I teraz co on miał tutaj? Aha, on miał Rapidasha! I to chyba go dojadę. On ma, on ma jednego poka czy dwa? Nie zwróciłem uwagi. Uwaga, on ma...
Jednego, to jest ostatniego. Mam, mam surf. Dobra, chyba go dojadę. Ludzie, czy to się uda? O nie, nie uda się, bo nie zrobię Excellenta. O nie. O, jednak się udało! Mamy pierwszy win! Resztka H P, ale jest. Jeszcze tylko Farfetch'd mi został oprócz tego. Ale jest winek pierwszy. I co tutaj, proszę? Uwaga, uuu, Charge T M K. Uwaga, a ja tutaj mogę dostać teraz <laughs> Machapa, Mudkipa, Torchika i Treecko. Ja mam jeszcze pierwszą rangę, bo dzisiaj dopiero zacząłem bitwy sobie. Lecimy tym samym deckiem. Jeżeli macie jakieś lepsze deki, które uważacie, że są lepsze niż mój, no to możecie pisać w komentarzach. Możecie też pisać w komentarzach swoje kody do Pokemon Go, ponieważ ja dodaję każdego. No to lecimy z kolejną bitwą. Uwaga, okej, not very effective to jest... Nie będę zmieniał na pewno na Laprasa, bo Lapras jest... No on będzie na Laprasa mi efektywny. Dobra, zobaczmy, co on ma za atak. To jest najważniejsze. Co on ma? Drill Peck. Ja nie wiem, czy to jest dobry atak na mnie. Wolę się nie upewniać, X D. Dobra, lecimy z super atakiem. Zobaczymy, czy się zbroni chłop. Powinien się w sumie zbronić, jeżeli jest idiotą. W sumie nie wiem, czy on jest efektywny. No, chyba jest idiotą, albo ten atak jest efektywny. Nie mam pojęcia, szczerze. Okej, nie użyjmy ataku. Zobaczymy, czy, <laughs> czy mnie chłop dojedzie, jeżeli nie użyje tarczy. To jest wielkie pytanie. No, oj, oj, oj. Oj, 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 ja już chyba przegrałem. No bo w sumie to... Nie wiem, czy teraz używasz tarczy. W razie czego użyję. Ojej, ale ja już się teraz zużyłem wszystkie tarcze ogólnie. Dojadę go, to jest na pewno już. Dobra, jest jeden, już jednego nie ma. Uwaga, co on będzie miał drugie? A w ogóle mieliśmy takie same C P. O nie, Marowak, on jest na mnie efektywny. Ale shiny, o kurde. Zmieniam, zmieniam, zmieniam. Dobra, zmieniam na, na Laprasa zmieniam. Uwaga, czy on mi dociśnie całe H P? Jeśli tak, to będzie trochę przesrane. Uwaga. Oj, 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 trochę ścisnął. O, zmienił. O nie, on ma shiny. Ninetalesa. Znaczy, pff, co ja gadam, Ninetales. Jen, ja go nawet nie mam, tak bardzo bym chciał mieć. Nie wiem, ludzie, którą wbijamy dzisiaj rangę, może wbijemy z trzecią rangę? Nie wiem, jeszcze się wszystko okaże, jaki duży mi, jaki długi mi wyjdzie film. Okej, Petal Blizzard od razu. <laughs> X D. Lecimy, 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 dobra. Ogólnie to ja ogarniam praktycznie wszystkie ataki, wystarczy tylko robić kółeczka. Uwaga. O yeah, to było piękne. Ale teraz już prawdopodobnie przegram, bo on jest na mnie efektywny. A ja nie mam osłony.
Chyba że on by nie zadał mi zbyt dużo D M G. Jeżeli teraz mi nie, nie zada mi więcej niż pół mojego życia, to wygram. O nie, ale to było złe. No ale życie. Raz się przegrywa, raz wygrywa. Okej, no to porażka. Mamy cztery na pięć bitew, czyli Rare Candy na pewno nie zdobędę. A ja sobie w sumie... Ludzie, ja też mam w ogóle Shiny Marowaka. Tego... Mm, fajnego. Oj, co ja wpisałem? Marowak. Yy, mam tego, o właśnie, Shiny Marowaka. I czy on ma Shadow Bone? No właśnie. Czekajcie, trochę go wzmocnię. Albo nie, poczekajcie. Zobaczmy sobie pod względem I V, czyli ten jest najlepszy pod względem I V, z tego co widzę. Ja to żebym sprawdził. No tak, on jest dosyć mocny. Wzmocnimy go do tysiąc pięćset. Trochę dustu mi zejdzie. Oj, oj, oj. Nie, ja nie chcę tyle dustu marnować, na pewno. Mogę go do tylu wzmocnić, ale nie, to złe. No pięćdziesiąt plus C P, no dobra, nie chce mi się walczyć tym Marowakiem, niepotrzebnie go wzmocniłem. Dobra, zobaczmy, jeszcze wejdźmy w ten battle. Może coś zmienię w swoim deku. Chciałbym Pokemona akurat zdobyć jakiegoś. Yy... Może zamiast Farfetch'ta wezmę Hitmonchana, bo on ma Power Puncha i się szybko ładuje. Zobaczymy. Jest w Womble. Okej, wszystko się okaże, czy mi się uda. A i jeszcze teraz, póki mam czas, to strzelcie łapkę w górę na pewno. To jest obowiązkowe, jeżeli oglądacie ten film, ponieważ ja bardzo lubię łapki w górę, kiedy zostawiacie. O nie, on jest na mnie efekt-, nie wiem, co jest na niego efektywne. Wezmę Wenka, żeby mi go nie dojechał za bardzo. Okej. Czy Wenek jest na niego? Czy on na mnie? No nie. Ale to za... Czemu mnie nie atakuje? Oj, <laughs> ja nie miałem A F K. Dobra, użyję tej tarczy. Mm, no to zostawcie jeszcze suba na kanale, bo lecimy po <laughs> dziesięć subów, tak, po dziesięć. E, trochę to mała liczba. No bo ludzie po prostu nie chcą mi dawać subów, nie wiem dlaczego, ale lecimy po dziesięć subów, więc zostawcie suba, jeżeli oglądacie ten film i nie macie u mnie subskrypcji. Zróbcie tak, żeby ten przycisk był szary na dole. E, no i to tyle ogólnie. Ojojoj, ojojoj, ojoj, oj.
No to chyba kolejna porażka i nie zdobędę chyba tego Pokemonu. No to zostawcie tego, tą łapę w górę i subskrypcję. Dla mnie to jest bardzo ważne. Jeżeli zostawicie subskrypcję i łapkę w górę, to znaczy, że moje filmy wam się podobają i to będzie mnie bardziej motywować, żebym nagrywał kolejne filmy dla was. No i więc dlatego strzelcie tą łapkę w górę i subskrypcję. Bardzo, bardzo wam dziękuję, jeżeli to zrobiliście. No to w czasie, kiedy ten film nie dojedzie, musicie strzelić łapkę. trzy, dwa, jeden i strzelajcie łapkę. Komu się udało, yy, niech napisze w komentarzu. Ok, użyjmy Power Up Puncha. Jakby co, to wam powiem, że jeżeli robicie tutaj Power Up Puncha na Excellenta, to wtedy le, troszkę w sumie się wam bardziej wzmocni. Ale i po co chłop użył tarczy, skoro ja go dojadę od razu po chwili? Chyba że? No nie, nie miało taku, na szczęście. <clears throat> On ma jeszcze dwa poki, ja go... Prędzej on nie dojedzie niż jego. Dobra, spróbujmy zrobić Excellenta. Okej, go, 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 go. Okej, mamy Excellent? Jest Excellent, dobrze. O kurde, dostała trochę ta Jinx, ale ja padam. No kurde, tak blisko było tej wygranej, ale mamy drugą rangę. W sumie to już chyba będę kończył ten odcinek. Mamy drugą rangę, to jest najlepsze. To jest najważniejsze. Jest druga ranga. Nie mamy niestety Pokemona, ale jest druga ranga. Z czego się cieszę. tysiąc pięćset dustu mamy. I tu w sumie wszystko. E, jeszcze w sumie pokażę wam mój kodzik, jeżeli byście chcieli mnie dodawać, bo ja przyjmuję od razu wszystkich, to wam już mówiłem. I dodaję też wszystkich. <clears throat> E, to jest mój kod. Możecie sobie teraz spisać. E, jeszcze mogę wam tutaj jedynie pokazać moje Pokemony Shiny. Mm, shiny. I wczoraj wieczorem weszliśmy sobie z moim kolegą na rajdy i obydwoje złapaliśmy Shiny Viriziona. Tak. Shiny Virizion to jest moja pierwsza legenda Shiny, którą złapałem własnoręcznie, co nie? I to jest najlepsze, co nie? E, jeszcze e, był Community Day ostatnio e, z, e, piętnastego. Złapałem sobie trzy Shiny chyba. Tu jest trzeci, no tak, trzy, ale jeszcze czwartego miałem wcześniej. Tego złapałem sobie też niedawno z Scizora. No i tutaj te moje Pokemony Shiny wam wszystkie pokażę. Ogólnie to mam ich sto dwadzieścia dwa. Wiem, ja nie kasuję Pokemonów Shiny. Yy, od razu wam mówię. Patrzcie, ile tego mam, bo ja dużo byłem na Community Dayach ogólnie. Dużo łapałem ich tych Shiny. Miałem dużo szczęścia, tylko teraz z tym Elektrabazem coś mi nie poszło. Ludzie niektórzy łapali po piętnaście nawet. No i z tym Alakazamem, co nie? Tutaj mam ich chyba najwięcej.
Eevee z czapeczką mam shiny na pewno. Yy, Piplapa nie łapałem, bo ja nie było mnie teraz wtedy w ogóle. Ogólnie to bardzo dużo mam e, Chimcharów shiny i ich ewolucji, ponieważ e, bardzo dużo ich łapałem. Ogólnie to moim pierwszym shiny był Pinsir. O, i to był mój pierwszy shiny Electivire. I ostatnio przez tego Meltan Boxa, co teraz wszedł razem z Pokémon Home, e, to sobie, już wam pokazuję, co się stało. Meltan. Wczoraj był e, Spotlight Hour i dzięki temu złapałem sobie dużo Meltanów, co wam już w sumie czterdzieści dwa, bo jednego ewoluowałem. Gdzie on jest? Aha, bo ja zapomniałem, że ja wpisałem tak. Czyli mam czterdzieści trzy Meltany i jedną ewolucję Melmetala. I ten Meltan jest z Questa. Ja go na Meltana. Ja go, mogę go wzmocnić na jakie C P? Na trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt sześć. To jest bardzo mocny C P. A ogólnie jego maksymalny C P to jest trzy tysiące pięćset na moim poziomie. To nieźle nawet. Czekajcie, ja se stracę trzydzieści tysięcy dustu ponad, żeby mu dać ile C P? siedemset szesnaście plus trzydzieści H P. To bardzo mi się przyda, bo Melmetal jest bardzo dobry na pokonywanie zespołów R, jeżeli nie wiecie. Ten atak tylko bym mu zmienił. No jeszcze będziecie świadkami zmieniania mojego ataku na Melmetal. Boga, co mi... Thunderbolt. Czy Thunderbolt jest dobry? Piszcie, jaki, wasz, y, jaki atak jest najlepszy waszym zdaniem na Melmetala, bo ja nie wiem szczerze. Flash Cannon na pewno nie, bo to jest długi atak, który się długo ładuje, więc na zespół R on by się w ogóle mi nie przydał. Mm. Super Power. Czy są tylko trzy ataki na Melmetalu? Chyba tak. No, więc wezmę sobie Thunderbolta, zostawię. Ogólnie mam jeszcze bardzo dużo candy do niego, co nie? Yy, no i to tyle chyba. Już się fungusy mi zrespiły. Dobra, pokręćmy Pokestopami. A możecie się chwalić, jakie shiny ostatnio wy złapaliście. A jeszcze sobie mogę wam jedną rzecz pokazać. Wiem, że tak przeciągam ten odcinek i przeciągam. No ale wiecie, w końcu to jest odcinek Yy... <laughs> odcinkowy X D. No, yy... dziewięćdziesiąt dwie legendy ogólnie na moim koncie są. To one wyglądają, możecie sobie wszystkie sobie możecie zobaczyć, teraz wam przeskroluję. W takich odstępach czasowych, ja, ja tutaj mam czasowo ustawione, więc takie łapałem. Ojej, co ja, ja zawsze tak się czasami pomylę i tak sobie zrobię. Yy, tutaj Raikou Shiny Lat jest z kolegą zrobiony. Znaczy Lucky. Mm, co jeszcze tutaj? Właśnie, Shine Mewtwo, jak sami widzicie, co nie? To jest z trade'a. Też z moim jednym kolegą. <laughs> Ale on ma takie I V do bani. Zobaczcie, z Przemo dwa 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 dwa. Yy, To było podczas yy, rajdów na Mewtwo, kiedy były one dostępne jeszcze. Mm. I to jeszcze tutaj są moje legendy. Dalej już wam jeszcze je pokażę. Też Lucky Lugia, też z Przemo dwa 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 dwa. Moją pierwszą legendą ogólnie był Regirock, drugą Lugia i tak dalej. Yy, No i to wszystko z dzisiejszego odcinka. Ogólnie to jeszcze szukam Sierry tylko. A to już tak poza odcinkiem. No to żegnam się z wami, ja Barbud. Yy, do widzenia, w, <laughs> do zobaczenia w następnych materiałach. Yy, Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa.